Cześć! O, sorry. Cześć, jestem Misiem Panda. I dzisiaj będziemy sobie coś robić. I yy, mam tutaj yy, telefon yy, Maćka. Maciek z niego korzysta o, yy, no, jako zapasowy. To jest Sony. Jaki to jest? Jaki to jest telefon? Yy, to jest Sony Xperia M. Um, jest no, nawet bardzo fajny telefon. No. Ja go miałem, ja go mam w kolekcji i z niego korzystam. Tak, to jest telefon y, Maćka i sobie coś porobimy i, i powiem wam o czymś, y, że zaraz przyjdzie gość. Zaraz przyjdzie gość i poczekajcie, zaraz może przyjdzie. Poczekaj. Dun, dun. Proszę. Cześć. Cześć. O, to, to nasz gość. Pies Dogi. Cześć, jestem Pies Dogi. Właśnie będę czasami tutaj występował i ja teraz tutaj występowałem. I, i ja jestem kolegą, kolegą yy, tego, kolegą yy, pandy. Yy, my się znamy już, no, już od dawna, już od wielu lat. Co nie? Co nie, panda? Tak. I on, my się znamy dłużej i, i sobie coś robimy. Na przykład się bawimy. I na przykład, no, różne rzeczy. Tak, ja, ja, ja z nim się bawię. Ja lubię się bawić. Tak, i on się lubi bawić. Dobra, to idź do mamy. Dobra. E, on nie, a ja tak mówię, że jest bratem. Tak, no, my się zachowujemy, jakbyśmy byli rodzicą. Rodziną. No to pójdź, to już pójdź. To, to pa, cześć. Okej. Okej. I będziemy sobie coś robić. I jeszcze wam mm, sobie coś porobimy. Pogadam. Yy, Maciek, weź te słuchawki twoje. Dobra. I to są słuchawki Maćka, to są posy. To są posy? Tak, posy. E, posy. E, bardzo fajne. E, no, Maciek mówił, że bardzo dobrze grają.
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra. I mm, jeszcze on ma swój głośnik. J B L. Tam J B L, nie umiem tego mówić.
J B L się mówi. To jest J B L Go dwa model. O, tu jest jeszcze mikrofon. Ja już go mam rok. I tu jakiś napis X D. Ja tak sobie napisałem.
Tak, i no. To jest jego cała elektronika. I... A, co to? Co to?
No nie wiem, coś tu gra.
Co to? Na pewno nie ten, chyba ten głośnik.
G B K Q Army.
Czy to ten głośnik? Aaa! Aaa! Maciek, wyłącz ten... Maciek, wyłącz! Aaa! Wyłącz! Wyłącz!
Dobra, wyłączyłem.
Uff, uff, myślałam, że to coś innego. Aaa. Znowu! Maciek, nie wyłączyłeś tego! Wyłącz! Bo ja go zjem!
Nie jedz! To jest metalowe i plastikowe.
A, i tak zjem.
A, nie, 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 zostaw to! No, zostaw! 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 Panda, zostaw! No, panda, puść to, puść to, puść to. Nie no, ugryzł skubany. Nie no, ugryzł skubany, Jezu. Ugryzł skubany.
Ugryzłem.
Odkupujesz mi sto dwadzieścia złotych.
E tam, nie mam pieniędzy. To gdzieś to pa!